Witam wszystkich serdecznie. Dziś odcinek o proporczykowcach, a dokładniej o fundulopanchax amieti. Ten konkretny gatunek proporczykowca pochodzi z zachodniego Kamerunu. To oczywiście Afryka. Te ryby żyją w wolno płynących ciekach wodnych lub też jakichś bajorkach, stawach i tym podobne. W związku z tym wytworzyły przystosowania, które są pośrednie pomiędzy rybami sezonowymi a typowymi proporczykowcami. To oznacza, że może zacznę od tyłu, bo tutaj teraz powiem o rozmnażaniu. To oznacza, że można te ryby rozmnożyć poprzez wylęg ikry w wodzie. Tak się u mnie kiedyś zdarzyło. Wylęgły mi się dwie rybki. Natomiast y, najczęściej rozmnaża się te ryby y, sezonując jaja, czyli dokonując diapauzy, sezonując jaja w wilgotnym torfie. I w przypadku metody mokrej, czyli wylęgu jaj w wodzie, trwa to od trzech do pięciu tygodni. Natomiast w wypadku wylęgu w torfie od czterech do y, aż ośmiu tygodni może to trwać. Także rozmnażanie tych ryb nie jest proste. Nie się... O kurczę, widać moje nogi. Sorry, momento. No, przepraszam bardzo, zapomniałem się i ubrałem sobie krótkie spodnie. Dziś jest straszliwie upalny dzień. To tylko taka krótka dygresja. Postaram się pod innym kątem filmować. Jak widać, moja rybka już jest stara, mój samiec. Próby rozmnożenia na mokro mi się nie udały niestety. Natomiast no, ze względu na to, że pomimo iż posiadam wiele akwariów, w każdym mam inny gatunek, no i to powoduje, że rozmnażanie proporczykowców staje się naprawdę trudne. O kurczę, straciłem ostrość. Może pokażę samicę w takim razie, która jest gdzieś bliżej. To oczywiście był samczyk. Pokażmy może samicę, jak wygląda samica. Samica nie jest zbyt ciekawa, choć trzeba przyznać, że jest ciekawsza niż większość samic proporczykowców, ponieważ ma lekko żółty brzuch. Nie jest szara, tylko jest taka szaro-żółta z lekko żółtawym brzuszkiem. Samice tych ryb są bardzo niepozorne i nieciekawe. To wynika z tego, że no, samica musi się ukryć.
To samiec musi całą swoją energię przełożyć właśnie w swój kolor, swój wygląd, swój temperament. W związku z czym staje się łatwą ofiarą. Natomiast dla natury samiczka jest cenniejsza. No, moje rybki już są stare. O ile jeszcze samice dość dobrze wyglądają, to samczyk już się niestety zużył. Eee, raczej nie uda mi się już złapać nic. To akurat nie jest wypławek. To jest larwa muchy gnojarki. Nie wiem, czy mi się uda złapać. Przepraszam za dygresję, ale widzę, że tutaj się rusza. Ktoś mógłby pomyśleć, że mam wypławki w akwarium. Nie, to nie jest wypławek, to jest akurat larwa muchy gnojarki. Eee, muchy gnojarki, no to zrobimy sobie kiedyś wykład o pokarmach. Małe takie muchy jak są, to ryby mogą je zjadać, ale większych nie polecam, a to powiem kiedyś. Yy, przepraszam, taki odjazd szybki. O, jak widzicie, mój samiec jest stary, widać to po jego wyglądzie. Jeszcze nie jest ostateczny, więc być może spróbuję jeszcze próbę tarła i wylęk z torfu. Natomiast już po jego ruchach widać, że to są już jego ostatnie dobre chwile. No i myślę, że najdalej w ciągu dwóch miesięcy nie będę miał już tego samca. Pytacie zapewne, czemu ich wcześniej nie rozmnażałem. No ja troszkę yy, mam inne podejście, jeżeli chodzi o proporczykowce. Raczej staram się zrobić tak i trzymać takie gatunki, które będą się właśnie na mokro w akwarium rozmnażać, ale to kiedy indziej opowiemy. Jeżeli chodzi o te rybki, może zbliżmy ładnie na niego. Jeżeli chodzi o te tutaj rybki, jeżeli chodzi o wymagania akwarium, polecam podłoże aktywne, ponieważ ustabilizuje nam twardość i pH wody. To jest bardzo istotne, ponieważ te ryby lubią starą wodę, co oznacza, że wodę zmieniamy nie częściej jak na raz na trzy tygodnie, najlepiej raz na miesiąc, albo jeszcze rzadziej. Przy czym poziom azotanów nigdy nie może przekroczyć nam dziesięciu, ponieważ ryby zaczną nam chorować na pleśniawki. Jeżeli chodzi o pH, no to pH tolerowane jest od sześciu do siedmiu. Optimum no to jest to sześć i pół, to nam zapewnia podłoże aktywne, bo ono stabilizuje pH wody na poziomie sześć i pół. K H nam stabilizuje na zero do dwa, a G H jest pięć sześć. No i przez rok, półtorej mamy tak stabilne warunki, co jest kluczowe w hodowli tych ryb i w utrzymaniu tej wody właśnie w dobrej jakości.
Karmimy te ryby najlepiej tylko żywym pokarmem, tak jak wszystkie inne drapieżne ryby. Uzupełniamy ten pokarm dietą mrożoną, czyli to samo co żywe dajemy, dajemy w postaci zamrożonej. Tutaj akurat widać rozwielitkę. Można dawać artemię jak najbardziej. Żywa artemia dla dorosłych jest za mała i tym karmimy narybek. Narybek od razu przyjmuje artemię, więc nie ma problemu, że musimy go karmić pierwotniakami. Jaja wylęgałem się raczej dość długo. U mnie nie mogę Wam powiedzieć, ponieważ po prostu u mnie pojawiły się rybki, ale tak jak mówiłem, no patrząc na to, kiedy, yy, kiedy wpuściłem ryby i kiedy pojawił się narybek, no to było to właśnie około pięciu tygodni. Um, zastanawiałem się wielokrotnie, czemu tutaj mi się nie udało. Jest pewna różnica pomiędzy starym akwarium, w którym do tego doszło, a akwarium tutaj. Tutaj nie dodaję karbo, a zauważyłem, że karbo ma dobry wpływ na rozmnażanie się proporczykowców w akwarium. Mniej jaj pleśnieje. To jest zrozumiałe, bo karbo jest buforem i karbo też stabilizuje pH wody na jednym poziomie, więc jakby w połączeniu z tym podłożem aktywnym dobrze to działa, aczkolwiek podłoże aktywne ma to do siebie, że działa jak węgiel aktywny, wciąga nam to karbo, trzeba dodawać nowe. Z czasem doprowadza to do pewnej degradacji w akwarium, więc jest to dobre do stosowania maksimum do trzech miesięcy. Uważam, że najlepsze efekty to jest miesiąc czasu, jeżeli chodzi o rośliny. Później rośliny się uzależniają, jak przestaniecie podawać, wszystko obumiera. Ale ciekawe jest to, że jest związek z jajami proporców tego karbo. To też jest temat na kolejne filmy. Dzisiaj jest za mało czasu na to. Hmm. Oczywiście mm, wspominałem o tym podłożu aktywnym, więc samo z siebie zrozumiałe jest, że K H w takim akwarium powinno być jak najbliższe zera. No a G H no, też powinno nie przekraczać nam sześciu. Jeżeli chodzi o T D S-a, to te ryby trzymam przy stu osiemdziesięciu P P M-ach. Rośliny, które tutaj są, no to myślę, że jest szansa, że w naturze występują też obok tych ryb. Ta tutaj to jest Lagenandra meeboldii, typowo afrykańska roślina. Helantum Vesuvius, no może raczej niekoniecznie. No i bucki też nie, ale na pewno ta Lagenandra może występować tam, gdzie te ryby. Tym bardziej, że jest to roślina bagienna.
Samce są dość agresywne. Można trzymać albo jednego z grupą samic, albo e, większą ilość samców razem. Przy większej ilości samców e, ta agresja ulega zmniejszeniu. Najgorzej jak są dwie lub trzy ryby, to wiem z doświadczenia własnego. A jeszcze w przypadku, kiedy akwarium jest naprawdę duże, powiedzmy dla trzech ryb ma około dwustu litrów, powiedzmy sto centymetrów na pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o dno, no to można trzymać powiedzmy dwa, trzy samce, ale z kolei gdyby tych samców było dziesięć lub więcej, bez problemu można trzymać je w takim mniejszym akwarium, właśnie jak tutaj sześćdziesięciolitrowym. No te zależności są bardzo ciekawe, ale pewne rzeczy sprawdzają się u wielu takich agresywnych gatunków, czy to małych, czy to dużych. Temperatura dla tych wody dla tych ryb optimum według mnie jest między dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery stopnie. Powyżej dwudziestu sześciu stopni raczej zaczną nam te ryby padać, więc no raczej trzeba zwracać uwagę na to, żeby ich nie przegrzewać, bo ja swego czasu straciłem dość dużo proporców w ten sposób. Po prostu przyszło lato, gdzie temperatura w cieniu była powyżej trzydziestu stopni i wrzucanie lodu do akwarium, intensywne napowietrzanie nic nie dało i straciłem bardzo dużo ryb, między innymi Dario Dario, a z proporczykowców straciłem chroma, chroma, chromaphyosemion vulcanum. To chyba tyle będzie na dzisiaj. Za wielu ciekawostek Wam nie mogę powiedzieć na temat tej ryby. Tak jak mówiłem, to już kiedyś chcę się wyspecjalizować w jakichś rybach i idę teraz intensywnie w kierunku ryb żyworodnych. No i po prostu ze względu na to, że ryby żyworodne są prostsze, jeżeli chodzi o dietę i wymagają mniej akwariów, no jest mi w ten sposób prościej. Choć szkoda, chciałbym tych proporców i innych mieć jak najwięcej, ależ ładnie ziewał. No ale trzeba się w czymś wyspecjalizować, albo proporcje, albo żyworodne, albo zbrojnikowate, ale wszystkiego się nie da na raz, niestety. A szkoda. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do następnych filmów. A następny film z cyklu e, Piątek z rybą. Co prawda dzisiaj mamy sobotę, ale następny film z cyklu Piątek z rybą będzie o rasborze klinowej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.